Właśnie znajduję się na porcie w Nowej Soli. No i mam nadzieję, że na tym bezrybiu to chociaż okonek jakiś weźmie. W takich warunkach ciężko w ogóle cokolwiek zawiązać. Wygląda to dobrze, przynajmniej się nie rwie. Jeszcze agrafka. Leci z nosa. Spróbujemy to. Jazda z okonkami. Zmienimy to. To było dobre na bobrze. Najwidoczniej na Odrze nie za bardzo.
Siu.
Jak tam?
Ja nie mam szczęścia.
A na co łowisz?
No mam tu tanty, mam... Teraz wirującego założyłam jakiegoś małego.
Ale na troczkę czy jak?
A nie, nie, nie. A ty tak łowisz?
No tylko, bo inaczej nie. Nie. Tylko wszystko na troczkę. I miałem rybę i mi się zerwało na krętliku. <laughs> Już mi się nie chciało wiązać, bo ręce zgrabiały z zimna.
No, strasznie jest zimno.
Masakra. No składamy, bo to nie ma sensu, bo to się przeziębić można raz dwa, nie?
No.
No, ale ogólnie na troczkę, tylko i wyłącznie, bo no inaczej nie chcę.
Tak? Muszę się nauczyć.
No, on na ten, na wir- na wirówkę złowił, nie?
O!
Super, no.
A gdzie? Tutaj czy tam dalej?
Wiesz to idź sobie pod most, tam najprędzej coś złowisz. Pod kładką.
No właśnie, się czaję na to miejsce.
No to, a tu się nie ma co czaić, tu się po prostu staje i łowi.
<laughs> No nie chciałam wam przeszkadzać.
Eee, to śmiało, normalnie przecież.
<laughs> A, no to wam też.
Do, do zobaczyska nad wodą.
No dokładnie. Cześć! Tutaj chłopaki mówią, że tylko na boczny tok. A ja nie potrafię wiązać tego. <laughs> No nic, idę spróbować. Ja tym razem znowu bez ryby, ale jestem szczęśliwa, że chociaż coś tam sobie popróbowałam, posiedziałam troszkę na świeżym powietrzu. Przyjechałam na port, na Nową Sól, no i zrobiłam mały wywiad z chłopakami, którzy tutaj fajne okonki wyciągali. No i powiedzieli, że tylko i wyłącznie na boczny trok teraz biorą, także mm, muszę nauczyć się robić zestawy na boczny trok. No i na pewno tu wrócę.